Czajnikowy kropka p l. Dobra herbata.
Niemalże równo pięć lat temu wasz ulubiony barista Adam Laska mniej więcej w tym samym miejscu opowiadał o wyhodowanych przez siebie liściach kawy, które można parzyć jak herbatę. Zobaczmy materiał wideo.
Skąd ja w ogóle mam te liście, skoro są no, dość trudno dostępne i w zasadzie no, trudno ich szukać w sklepach internetowych. Ja mam te liście ze swojej osobistej małej plantacji, którą mam zasadzoną w domu. Kilka liści poświęciłem właśnie na to, żeby przeprowadzić ten eksperyment tutaj.
To jest już nieaktualne, ponieważ teraz wchodzę ja cały na biało i mam dla was liście kawy. Jest to już do kupienia. Nie trzeba samemu sobie hodować, nie trzeba samemu zrywać i suszyć, nie trzeba podprażać w piekarniku. Można zrobić sobie po prostu zakupy i zaparzyć. Co to takiego w ogóle jest i dlaczego tym razem zajmuje się tym herbaciarz, a nie barista? No tak naprawdę, czy to jest kawa, czy herbata? No moim zdaniem herbata nie, no bo oczywiście nie jest to związane z rośliną herbacianą, no ale kawa też nie, bo chociaż jest to część rośliny kawa, to jednak nie jest to napar z ziarna kawy, tylko z liści, a wszystko, co jest parzone z liści, zwykliśmy nazywać herbatą, tak jak herbata z rumianku czy herbata z lipy jest to oczywiście niepoprawnie, ale potocznie jest to po prostu herbata z liści kawy. Głupio, nie? Ale rozumiemy się. Są to zebrane, wysuszone i podprażone liście kawowca, z którego zbiera się wiśnie, wyciąga pestki i robi się kawę do parzenia, a liście też się robi do parzenia. Czemu się to robi? Bo tak naprawdę to nie jest coś nowego, coś, co możecie sobie pomyśleć, że teraz nagle o, nieuczciwi sprzedawcy próbują sprzedać nawet śmiecie z plantacji i już nie mają dość ziaren, to nawet liście wciskają. Nie, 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 nic z tych rzeczy. To jest dobre i smaczne i zdrowe i popularne, czasem nawet bardziej niż kawa z ziaren, ponieważ wywodzi się to z Indonezji, z Etiopii, z Bliskiego Wschodu, ale najbardziej z Etiopii i z Indonezji. Wynika to z tego, że kiedy na przykład w Indonezji rozpoczęto intensywne uprawy kawy, to pracującym tam miejscowym nie pozwolono żłopać kawy, którą produkują. Więc oni zaczęli zbierać sobie te liście i no, suszyli je na słońcu, potem je trochę podprażyli, żeby był bardziej smaczek, potem to trochę tam pokruszyli, pognietli, wsadzali to do, no właśnie, okazuje się, że kokosa pustego e, i parzyli pół godziny, dodawali tam mleka, soli, cukru, czasem to nawet się gotowało, żeby było jeszcze intensywniejsze. No i tak się to piło, jako taki napój. E, W Etiopii nazywa się to Kuti, no i Właściwie z tego samego powodu jest popularne. Często idzie się na plantację i w ogóle nie zbiera się wiśni kawowej, a same liście właśnie do produkcji tego napoju. Jest to niezwykle smaczne i zdrowe, a smaczne, ponieważ nie przypomina aromatu kawy. Tak naprawdę nie smakuje to ani jak herbata, ani jak kawa, ale myślę, że większym zaskoczeniem jest fakt, że nie smakuje to jak kawa, bo ktoś mógłby oczekiwać tego kawowego aromatu, tymczasem w ogóle tutaj tego nie ma. Chodźcie, pokażę Wam, jak to zrobić. Parzymy to jak zwykłe zioło. Warto podtrzymać trochę dłużej, ale niekoniecznie tak jak, prawda, oryginalnie na plantacjach pół godziny, ale można, jeśli ktoś lubi, można gotować, można przyprawiać, można dodawać mleka, cukru, jak kto chce, można pić sauté. A po co pić? Bo o tym jeszcze nie powiedzieliśmy. To jest, słuchajcie, poza tym, że smaczne i nie przypomina kawy, może nie bogate, ale zawiera kofeinę. Zawiera około dwadzieścia miligramów w takim standardowym kubku, czyli to jest jak taka jedna czwarta, jedna piąta tego, co jest w zwykłej kawie, więc w sumie trudno się tym pobudzić, ale nie jest to też całkowicie bezkofeinowy napój. Poza tym szalenie zdrowe. Ma bardzo dużo przeciwutleniaczy, które są wręcz takim sloganem, ale nie bez powodu. To jest naprawdę super zdrowe, a jest to coś, czego nie możemy gromadzić w ciele jak sadełko na zimę. Musimy to mieć po prostu w stałej diecie. Więc jeżeli jadamy świeże warzywa, jeżeli jadamy zdrowo, to jak najbardziej super, ale nic nie szkodzi też pić rzeczy bogate w przeciwutleniacze. Mamy tutaj mangiferynę. Słuchajcie, to jest substancja, która do tej pory była znaleziona tylko w mango, stąd też ta nazwa. No, okazuje się, że w liściach kawy również występuje i wcale nie tak znowu najmniej. A jest to substancja bardzo dobroczynna dla naszego ciała. Przede wszystkim mówi się tutaj, poza tym, że jest silnym przeciwutleniaczem i jakby działa przeciwmutagennie, dobrze jest jako prewencja przeciwko nowotworom sobie to pić, ale ona dobrze działa na cukrzycę. Reguluje nam poziom cukru we krwi, dobra jest dla diabetyków, poza tym jest przeciwzapalna, przeciwgrzybiczna, przeciwwirusowa, przeciwbakteryjna, krótko mówiąc dezynfekująca.
No i dobrze działa też na układ krążeniowo-naczyniowo-sercowy. Jest coś takiego? Krótko mówiąc, na serce i na układ krążenia. Więc można polecić nie tylko tym, którzy mają z takimi rzeczami problem, ale właściwie każdemu, kto chciałby coś zdrowego wypić, coś smacznego wypić i coś nietypowego wypić. A ja właśnie będę pić, bo muszę wam jeszcze powiedzieć, jak to smakuje. Ja wiem, jak smakuje, ale najpierw się napiję. To przypomina mi rzeczywiście bardziej herbatę niż kawę, ale jest tak, że ma to nieco nutkę kaskary. Jeśli pamiętacie kaskarę, czyli tę taką jakby taki napar owocowy z wiśni kawowej, czyli jest jakby tego miąższu wokół ziarna. No siłą rzeczy gdzieś jest ten wspólny mianownik, ale najbardziej przypomina mi to, uwaga, Iwanczaj. Nie wiem, czy pamiętacie, na naszym kanale był o tym odcinek. Iwanczaj to jest taka podróbka herbaty robiona z wierzbówki kiprzycy i jest to takie u nas no, trochę już zapomniane, ale jednak takie tradycyjne, regionalne. I jest to, te liście są po prostu oksydowane tak jak czarna herbata. Robi się tak jak czarną herbatę, ale używa się nie liści herbaty, tylko liści wierzbówki i to niby to gdzieś przypomina takie gruzińskie herbaty, ale no ma swój charakterystyczny smak. I to było moje pierwsze skojarzenie, kiedy się to napiłem. Iwanczaj. Nawet myślałem, że ktoś robi sobie ze mnie żarty, ale no nie wiem, jeśli lubicie Iwanczaj, to wam to zasmakuje. Jeśli nie, to i tak wam zasmakuje, bo jest fajne. Piszcie do nas, czy znacie, czy pijecie, czy lubicie i czy macie z tym jakieś doświadczenia i czy też wam to przypomina Iwanczaj. Do zobaczenia na czajnikowy kropka p l.